Jezus dzisiaj w Ewangelii zadaje dwa pytania. Pierwsze dotyczy innych ludzi, środowiska, a drugie pytanie dotyczy wąskiego grona, uczniów. Za kogo ludzie mnie uważają, za kogo wy mnie uważacie? Pytanie kluczowe brzmi, z kim dla ciebie jest Jezus? Ciekawe, że po tym wyznaniu Piotra Jezus zapowiada swoją mękę, śmierć i zmartwychwstanie, jakby chciał powiedzieć, niezależnie od tego, co myślą ludzie i co wy myślicie, ja zbawię ten świat. Czy dzisiaj nie jest podobnie? Niezależnie od tego, co inni ludzie, których spotykamy na ulicy, na mieście, myślą o Jezusie, niezależnie od tego, co ty myślisz o Jezusie. Jezus tak wszystkich zbawił. Jezus dokonał dzieła odkupienia. Yy, najważniejsze jest, żeby zbawienie przyjąć również do swojego życia, uznać za swoje, przez wiarę i nawrócenie. Jeżeli przyznajesz się do Jezusa, to Jezus się do ciebie przyzna. Jeżeli przyjmiesz Jego zbawienie, to ujrzysz Go twarzą w twarz, kiedyś tam w niebie. Starajmy się o takie pragnienie w sercu, żeby jak najwięcej ludzi mogło stanąć, tak jak Piotr, i powiedzieć: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Niech będzie to nasze pragnienie również, abyśmy nigdy nie stracili wiary i ufności w Zbawiciela świata. Kim dla Ciebie jest Jezus? Dobrego, pięknego dnia.